Dzień z życia Golda. Lecimy. Hello team.
Suka.
Ło! I tym pozytywnym akcentem witam was w pierwszej rundzie mojego dnia z życia Golda, bo pewnie jak oglądaliście ostatni odcinek, to wiecie, że Matełko zdobył Golda i Matełko też jest na mapie, gdzie praktycznie nie ma pojęcia, gdzie są ludzie i gdzie mogą być ludzie, ale nie zapominajmy, że mamy co? Skilla. Ej, no pokaż tą głowę! Uff, nie wiem, po prostu ten gościu miał mega farta. Ej, czy tu w ogóle, czy, czy ta mapa jest w ogóle na plantowanie bomb? Okej. Wygraliśmy. Mówiłem coś o skillu, no i właśnie teraz chyba on się potwierdził, prawda? No. W ogóle słuchajcie, w momencie, gdy ty to oglądasz, ja właśnie otworzyłem swój nowy kanał, który jest zupełnie innym kanałem yy, i właśnie wleciał tam pierwszy filmik, więc możesz wpaść i będzie mi naprawdę bardzo miło. Tam będą filmiki też w miarę często, a póki co specjalnie dla ciebie, kolego, za to, że mam nadzieję wbijesz na mój nowy kanał, zrobię dla ciebie bardzo czystego fraga. Czy tutaj będzie jakiś gościu? Ej, to jest w ogóle na zakładników, ja nie chciałem czegoś takiego.
Hostages. Yellow.
Hostages. Yellow. Пиздец, yellow.
Ej, ale ja tego nie umiem, ja nie chciałem na zakładników, kurde be. Ale o co w tym chodzi w ogóle? Lecimy dalej! Dobra, ale teraz dobra. O co chodzi? Co ty robisz tutaj, kolego? I czemu ja nie mogę zaplantować bomby na przykład, nie? Nie mam bladego pojęcia, o co w tym wszystkim chodzi. Ja po prostu chciałem zlikwidować, żeby był zielony, zielony, zielony. A myślałem, że to jest gościa, to tylko cień, ponieważ gram na najwyższych ustawieniach. Chciałbym zlikwidować gościa. Ilu zabiłem? Przypatrz się. Fajna ta mapa, taka nowa. Teraz patrzcie, poproszę drop. No bo oczywiście to jest pewne, to jest bardziej niż pewne, że ja za chwilę zrobię killa, nie? Więc już poproszę teraz jakąś głośniejszą muzyczkę. I, i proszę o. Proszę bardzo, nie? Tak jak ja mówię, tak po prostu się dzieje, nie? Na przykład zobaczcie, ja teraz skoczę i nie stracę H P. Oni naprawdę mają duże szczęście, że mają kogoś takiego jak ja. Skromnego, szczerego. Naprawdę cieszę się, że żyję w tych czasach, gdzie jestem ja. Ej, co się dzieje? Ej, ja rozumiem, że jest nam aż za łatwo, ale bez przesady. Nie likwidujmy swoich. I teraz akurat mam takie przeczucie, że tą... No właśnie, że tą rundę akurat możemy przegrać, bo troszeczkę za bardzo się poczuliśmy tak czy siak. cztery jeden. <laughs> Dobra, tak już na poważnie fajnie by było na przykład dzisiaj na tym odcinku awansować, dlatego nie chcę się oczywiście tutaj popisywać, no bo, bo to wszystko jest troszeczkę na wyrost. Chciałbym naprawdę już się skupić i, i nie robić jakichś takich durnych rzeczy. No, na przykład jak wychylanie się niepotrzebne. Ale jaja do kieszeni dostałem. Robi się bardzo niebezpiecznie. Teraz tak naprawdę nie wiem, co robić, bo jestem w takiej lekkiej kropce. Czy się wychylać, czy nie? Przysięgam wam, że jak teraz ktoś mi wyskoczy, to ja naprawdę będę taki wystraszony. Mam tak roz, ro, rozbrzmiałego...
Ej, no ale co ty robisz, kolego, no. Ej, dobra, mam pomysł. Założę okulary i będę wierzył w to, że te okulary mi po prostu przynoszą szczęście. I na pewno tak będzie. Co się dzieje? O mój Boże. Ej! Dobra, wychodzimy teraz. Ajajajajajajaj, mało brakowało. Dobra, szukam kolejnego przedmiotu szczęścia, bo ten ewidentnie nie jest. Co ja tu trzymałem? Chyba buty. Może być. Kolejna runda i kolejna rzecz, która moim zdaniem przyniesie mi szczęście. E, mam też A W P-kę i naprawdę chciałbym ją wykorzystać w dzisiejszym filmie. Nie wiem za bardzo, jak mogę wykorzystać tą A W P-kę. No na pewno nie tak.
To możemy nie zdążyć po prostu yy, przeflikować w niego akurat w ten sposób.
Dobra, już wiem, jak grać z A W P-ą, ale teraz mnie na nią nie stać. Nie mają ze mną szans. Czasem jest tak, że najlepszą taktyką jest po prostu jak najszybsze dojście do wroga, ponieważ to jest wtedy moment, gdzie oni nie mają za bardzo czasu na jakieś przemyślenia. Zobaczcie, on już się w tym momencie mnie nie spodziewał, mimo że w sumie ma A W P-kę. Ale to jest bardzo dobre. Czemu ten gościu tak raszuje? Chciałem go w sumie dobić. Dobra, zapomnijcie o wszystkim, co przed chwilą mówiłem. Najważniejszy jest skill i oczywiście pieniądze. Aj, niedobrze się robi. Ej, co jest? Ej, dobra, wydaje mi się, że troszeczkę się podszkolili akurat. Troszeczkę bardzo się podszkolili. Co to ma być?
Jim, please playing game.
Dobra, mam tylko digla, ale zobaczcie, jak ich porobię. Tylko kurde, szkoda, że... Dobra, to się wytnie. W następnej rundzie też kupię digla i naprawdę ich porobię. Przepraszam państwa, to nie czas na randki. Proszę grać! Co to ma być? Dobra, dużo ich. Zrób... O kurde. Zróbmy rundę na spokojnie. Nie ma sensu się wychylać jako pierwsi. Okej. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Nie jest. Dobra, wiem, gdzie oni są i niestety ten gościu musi być jakiś mocarny. Jeszcze zabrał nam zakładnika. Zaraz chwilę chyba... Dobra, ej, jest git. Jest naprawdę bardzo dobrze. Wygrałem rundę tak w skrócie. Dobra, spróbujmy teraz zrobić to samo. Troszeczkę H P straciłem, ale zobaczcie, oni w tym momencie się mnie w ogóle nie spodziewają, chyba. Więc podejdźmy po prostu na spokojnie. Tak się to robi, moi drodzy, tak się właśnie to robi. Tylko teraz oni...
Na pewno sobie dali info, ale oczywiście mam to gdzieś. I w ogóle wyszedł nam jeden gościu. Niedobrze. Druga strona, lecimy na wojnę. To będzie po prostu czysta wojna. Patrzcie, co się teraz dzieje. Ej, dobra, myślałem, że tutaj można wejść. Eee, zaklinowałem się w drzwiach! Tak nie miało być. Dobra, ale jeszcze raz. To będzie wojna. I teraz patrzcie, co się dzieje. A, widzicie? Już nikogo nie ma. <laughs> Hehehe. Tak to się właśnie robi. Jakbyście się pytali, jak to się robi, tak to się właśnie robi. Wiem, gdzie jesteś. Dobra, uciekam stąd na razie. Eee, dobra, ale wiem, gdzie on był. Patrzcie teraz, co ja robię. Proszę bardzo, proszę bardzo. Jakiś smoke? Flash? To... A, no jednak to było dla mnie. No, masz rację, kurde, no. Jestem gorszy. Gościu jest sam na dwóch. Zobaczymy, jak to rozwiąże. Póki co w ogóle nie ogarnia, co się dzieje. No tak, tak. To jest najlepsza rzecz, jaką mógł zrobić. O, e, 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 no ja ciebie nie widziałem, kolego. Hehe.
Ty teraz też mnie nie widziałeś.
Kurde, no, no naprawdę nie polecam mieć w szynie. Eh. Dobra, wszystko fajnie, tylko robi się powoli naprawdę bardzo niebezpiecznie, no bo po prostu popatrzcie na wynik, nie? To już nie jest taka duża przewaga, dlatego nie chciałem tutaj pokazywać wam mojego skilla, którego tak naprawdę nie mam. Bardziej wolałbym grać naprawdę na spokojnie i na przykład nie wychylać się teraz jak pała. <laughs> Tylko wiecie, poczekać, dostać parę ciosów, to jest jak w M M A. A ja wiem, co mówię, bo wygrałem w tym tygodniu czternaście bójek, nie? Jeśli teraz będzie... Uff, jeśli teraz będzie dziesięć dziewięć, to naprawdę robi się tragedia, bo nie chcemy takiego wyniku. Co, co to miało być? Ajajaj, dobra, robi się już naprawdę bardzo niebezpiecznie, żeby ten gościu to naprawdę ugrał. Widać, że on wie, co robi, ale przed sobą ma gościa po prostu z awką. Nie, nie wychylaj się, nie rób tego. To może powróćmy do okularów. Ej, no... Idę stąd, idę stąd, puść mnie! Co to w ogóle jest? Czemu oni się czują tak pewnie? Tak jest, dobra. Snajpera nieba i został tylko jeden gościu. Jeden gościu. Proszę bardzo, rzucamy fleszyka. Moim zdaniem jest to jeszcze tak naprawdę wygrana runda. Nie wchodzić.
Mateo, do sklepu mieliśmy jechać.
No to tak za dwadzieścia minut, okej? Patrzcie na to. Proszę bardzo, nie spodziewał się tego ani troszkę. Jest, tak się właśnie... Boże, biznes, co to był za dźwięk jakiś dziwny. Okej. I tak właśnie się to robi. Okej, oni na pewno nie wiedzą, że ja tutaj... Kolejna rzecz do wycięcia. Moi drodzy, ostatnia, najważniejsza runda.
Jest. Jednego mniej. Mamy chyba przewagę. Nie mamy przewagi, ale w dalszym ciągu mamy... Mamy ostatnią rundę. No dobra, teraz już w ogóle nie mamy przewagi. Tam ci piszą, że G G. No i chyba... No i mają rację. Proszę bardzo. I teraz dwa podstawowe pytania. W sumie to jedno, czy będę miał rangę? Uwaga, za chwilkę się dowiemy. Major stopień trzydziesty pierwszy, bardzo fajnie. Awansik, stopień trzydziesty drugi, jeszcze awansik rangi. Nie ma awansu, ale mamy przynajmniej wygrany mecz. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Zapraszam was jeszcze raz na drugi kanał, do którego linka macie w opisie. Tam właśnie pojawił się też nowy film. Zostawcie jeszcze proszę łapkę w górę, suba. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia, trzymajcie się i pa pa.